Witam wszystkich w drugim odcinku serii Niezwykłych Miejsc na Google Maps. Przed rozpoczęciem odcinka chciałem wraz z byłym prezydentem tylko do Was zaapelować o taką małą rzecz.
I dajcie nam, dajcie, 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 dajcie czołgi, dajcie samoloty, dajcie pociski, dajcie armaty, dajcie, dajcie sam po, pojazdy opancerzone, dajcie co...
Ja Was o czołgi i pociski nie proszę, tylko o subskrypcję, jakiś komentarz pod filmem, like. Na pewno pomoże mi to rozpromować kanał i doda więcej motywacji. Także zaczynajmy drugi odcinek serii Niezwykłych Miejsc na Google Maps. Zanim zaczniemy odcinek, to odpowiem Wam tylko na pytanie, które często zadajecie. Skąd biorę pomysły i dane do filmów?
Z Piątnicy, no bo skąd?
Także witam Was serdecznie spod spółdzielni mleczarskiej właśnie w Piątnicy, ale nie o niej chcę Wam dzisiaj opowiedzieć na początku tego odcinka. Jednak zostaniemy sobie przy tej ulicy. Może najpierw oddalimy mapkę na widok z powietrza, tak żeby zaprezentować tutaj wszystko w okolicy. Tak prezentuje się wieś, a my znajdziemy zaraz sobie jeden z domów niedaleko tej mleczarni. Znajduje się on zaraz przy niej, tutaj w rogu. No i możemy zobaczyć, że z powietrza ten budynek na pierwszy rzut oka niczym szczególnym się nam nie wyróżnia. Ale teren wokół niego już, no bo zobaczcie, wszyscy tu w kółko mają ogródki, tereny zielone. A tutaj nam z góry to wygląda, jakby gościu sobie wybrukował całą posesję jakąś kostką. No i jak przejrzymy sobie lata wcześniejsze, to niewiele się tutaj zmieniło. Także z góry zobaczyliśmy. No i przekonajmy się, co to tak naprawdę jest, przechodząc na widok z ulicy. Jesteśmy ponownie pod mleczarnią, no i zobaczmy teraz, o co tutaj w ogóle chodzi. No ja powiem szczerze, to takiego syfu to chyba w życiu nie widziałem. Ładnie się tutaj komuś coś nazbierało. Chłop, który tu mieszka, to chyba całe swoje życie od wielu lat musiał gromadzić tutaj jakieś cegły i inne pierdolety. No cała góra śmieci, która powstała na jego podwórku, no aż tutaj wylewa się spod tego ogrodzenia, które chyba ledwo tu wytrzymuje. No po prostu nie do opisania i nie do pomyślenia, jak można doprowadzić swoją posesję do takiego stanu, żeby nazbierać tyle rzeczy kompletnie chyba niepotrzebnych w ogóle. Chociaż jak sobie tu przybliżymy, o, no to mamy no całkiem eleganckie tutaj ubranie, tutaj jakieś spodenki fajne w oddali. O, tu meble całkiem dobre, super. Także sporo rzeczy, tu paleta tam, okna nawet są, proszę bardzo, paleta, jak już mówiłem. No, nie tak źle, nie tak źle, no jednak tutaj parę perełek możemy znaleźć. Tu nawet coś wywieszone jest. O, tu gościu też <laughs> nawet się załapał na zdjęcie, prawdopodobnie mieszkaniec tej posesji, chociaż no nie wiadomo. Chłopie, coś ty sobie zrobił.
Tutaj jest rok dwa tysiące dziewiętnasty. No i widzimy, że dużo więcej było tych śmieci. Praktycznie one wystają kilka metrów ponad, aż musiała to jakaś plandeka to zabezpieczyć, bo by się wszystko wysypało. Ciekawe, czy jakiś złom ma na posesji, bo pewnie by się parę ładnych kilogramów uzbierało. A tutaj cysterna na mleko. No nie wiem jak wy, ale mnie od razu się odechciewa pić, jak patrzę na to, co jest obok. No ludzie tu mają ciekawe widoki z samochodów. E, nie dub w nosie. Nie wolno, nagrywa się. No ja też tak sobie myślę teraz, co tutaj muszą czuć sąsiedzi. Przecież jest to na pewno niesamowicie uciążliwe pod względem zapachu okropnego, robactwa, no i zagrożenia, jakie stwarza taka hałda. No na pewno nie jest to ulubiony sąsiad w okolicy, patrząc na to, co się dzieje. Ciekawe też, jaki porządek mają w mieszkaniu. Dobrze, że tego nie widać na mapie. Tutaj zobaczmy jeszcze, co będzie na tych... Co tu pisze? Zakaz fotografowania teren prywatny. No nie, tego to się nie spodziewałem. No, <laughs> ciekawie sobie to wymyślili. No tu zobaczcie na tych sąsiadów, masakra, co oni muszą mieć tutaj za, już nawet nie mówię widoki, ale zapachy. A tutaj środek domu, no elegancko tam pewnie musi mieć, dobrze. W internecie można znaleźć informację, że wiele lat trwały próby rozwiązania tego problemu. Włączyły się w to nawet władze gminy, które w końcu podjęły interwencję po kilku latach.
dwudziestu mamy problem z nieruchomością na ulicy Fortecznej, ze składowaniem e, nielegalnym odpadów, które e, tutaj, jak Państwo widzicie, od dwudziestu lat prawie są składowane. Zgodnie z naszą decyzją, którą potwierdziła Straż, Państwowa Straż Pożarna w Łomży o zagrożeniu pożarowym mieszkańców naszego terenu, wydaliśmy decyzję o usunięciu odpadów z danej nieruchomości. To w dniu dzisiejszym czynimy. Mam nadzieję, że poprawi to bezpieczeństwo naszych mieszkańców, bo jak Państwo zauważacie, składowanie tych odpadów zaczęło już zagrażać przechodniom.
W maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zorganizowano akcję usuwania odpadów z tej posesji. Była to naprawdę ogromna i dość droga operacja, w trakcie której wywieziono dziesiątki ton śmieci. Mimo to, jak możemy sobie zobaczyć, to spora część odpadów dalej została na jego terenie. Mamy tu dwa tysiące dwudziesty drugi rok i hałda nadal jest olbrzymia, więc jak widzimy, no mało to dało. Mieszkaniec tego domu cierpi zapewne na syllogomanię, która polega na obsesyjnym gromadzeniu przedmiotów z reguły kompletnie niepotrzebnych, głównie śmieci. No przyznajcie, że mieć takiego sąsiada to naprawdę kara Boża na całego. Teraz chyba każdy z nas powinien iść do swoich sąsiadów i podziękować im, że są w miarę normalni. No chyba że ogląda mnie teraz ktoś z Piątnicy mieszkający niedaleko tego domu, no to mu serdecznie współczuję.
Przenosimy się teraz do czeskiej Pragi, stolicy naszych południowych sąsiadów. No jak wiemy, w mieście mamy mnóstwo zabytków i ciekawych rzeczy do robienia, natomiast teraz przyjrzymy się takiemu placowi na wzgórzu. Dokładnie jest to wzgórze Letna nad Wełtawą i jak teraz widzicie, nie ma tutaj nic szczególnego. Natomiast niesamowita jest historia tego miejsca i to, co tutaj się stało w latach pięćdziesiątych. Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku komunistyczne Czechy postanowiły uczcić siedemdziesiąte urodziny Józefa Stalina. Z tego powodu zebrano aż dziewięć milionów podpisów Czechów pod życzeniami dla dyktatora. A dodajmy, że było ich wtedy w całym kraju czternaście milionów. Nie był to jedyny prezent dla Stalina, który przygotowały dla niego czeskie władze. Podjęto również decyzję, aby zbudować na tym tutaj wzgórzu największy na świecie pomnik dyktatora. W konkursie na projekt pomnika Stalina wzięło udział ponad pięćdziesięciu rzeźbiarzy, z czego większość bojkotowała konkurs, na przykład projektując Stalina przypominającego Jezusa. Za najlepszą pracę wybrano projekt bliżej nieznanego Otokara Sweca. Jednak, jak mocno na psychikę i życie rzeźbiarza musiały oddziaływać komunistyczne władze, wystarczy przytoczyć fakt, że zarówno on, jak i jego żona nie doczekali na oficjalne odsłonięcie pomnika, który nastąpił trzeciego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Pomnik przedstawiał nie tylko samego dyktatora, ale też ludzi z różnych klas społecznych, rolnika, robotnika czy żołnierza. Monument ze względu na swój wygląd żartobliwie nazywany był jak kolejka po mięso. Z powodu budowy tego pomnika musiano przenieść filary mostu oraz romańską rotundę. Rzeźba Stalina miała blisko szesnaście metrów wysokości, dwanaście metrów szerokości i aż dwadzieścia dwa metry długości. Jednak już po roku od zbudowania zaczęto dyskutować nad pozbyciem się tego nowego symbolu Pragi. Gdy Nikita Chruszczow w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku skrytykował działania Stalina, z tego powodu Komunistyczna Partia Czechosłowacji zmuszona była do likwidacji pomnika. Doszło do tego oficjalnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Pomnik, który miał być wysadzony z godnością, czyli na przykład nie wolno było umieścić materiału wybuchowego w głowie Stalina, a na moment wyburzenia zabroniono filmowania i robienia zdjęć. Przez lata plac stał pusty i dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ustawiono tak zwany metronom, który nazywany jest również wehikułem czasu. Sam widok z tego miejsca, na którym niegdyś stał ten pomnik, jest naprawdę wspaniały i jeśli będziecie w Pradze, to jest to obowiązkowe miejsce do odwiedzenia. Sami Czesi do dziś, umawiając się w tym miejscu, mówią tak: widzimy się pod Stalinem. A tutaj mamy tą rzeźbę metronom, która stoi na szczycie dawnego pomnika Stalina. No szczerze mówiąc, moim zdaniem większego wrażenia ona nie robi. Teraz udamy się za wschodnią granicę naszego kraju i przeniesiemy się na świeże pole bitwy w rejonie Mariupola.
Ponieważ było to miasto, na które Rosjanie rzucili znaczne siły na początku wojny. Choć sam Mariupol został dość szybko zajęty przez Rosjan, wojsko ukraińskie postanowiło wycofać się do obrony na teren ogromnej fabryki Azowstal. Jest to olbrzymi kombinat metalurgiczny i był jednym z największych zakładów hutniczych w Europie. Jego teren jest ogromny i rozciąga się na jedenaście kilometrów kwadratowych. Możemy sobie to zobaczyć na przykład linijką. Zmierzmy dwa przeciwległe krańce i mamy tu prawie cztery i pół kilometra długości. Jak mówiłem, fabryka była głównym punktem oporu ukraińskiej armii przeciwko Rosjanom. Ogrom walk doskonale zobaczycie teraz, patrząc tutaj na te przygraniczne fabryce pola. Zobaczcie, jak wyglądały one kilka miesięcy po wybuchu wojny. Wygląda to jak powierzchnia któregoś z księżyców z licznymi kraterami uderzeniowymi od meteorytów. Z tym, że tutaj mamy leje po bombach, a więc naprawdę nawałnica rosyjska musiała być na to miejsce ogromna. Zobaczcie, jaki tu jest duży krater. Tutaj mamy zniszczone dwa mosty. Tutaj widzimy część portu, ponieważ fabryka posiadała nawet swój własny port. Dalej mamy typowe budynki zakładowe, ponieważ tutaj robiono naprawdę różne rzeczy z metalu. Odlewano szyny, jakieś blachy, kompozyty. Od razu widać, że zniszczenia fabryki są ogromne. Dachy budynków wyglądają podobnie jak polana obok, a mówimy tutaj o naprawdę sporym terenie. Zobaczmy, jak to wyglądało jeszcze przed wybuchem wojny, a teraz już mamy ślady po pierwszych bombardowaniach. Ucierpiała praktycznie każda sekcja tej fabryki i to naprawdę poważnie. No teraz chyba nic się tam już nie da zrobić. A tutaj zobaczcie, bo mieliśmy tutaj takie osiedle komunalne, które znajdowało się tuż obok fabryki i one również stało się celem ataków. No było tutaj sporo bloków, a teraz, jak zobaczymy za sekundę, zostało jedno wielkie gruzowisko. Wracając na teren Azowstalu, widzimy kolejną sekcję, która poważnie ucierpiała po nalotach bombowych. A tutaj mamy jakieś ciekawe silosy, które chyba nie ucierpiały od ataków. No i liczne wagony też już w jakiś sposób uszkodzone. Ciekawe jest natomiast, że jak tak patrzę na mapie, to wszystkie kominy, a sporo ich było na terenie fabryki, nie uległy zniszczeniu od ataków, a więc albo zostały naprawdę świetnie zrobione, lub Rosjanie celowo nie atakowali ich w czasie swoich nalotów. Jak mówiłem na początku, właśnie na terenie tej fabryki schowało się ukraińskie wojsko, ponieważ główną cechą tego kompleksu była rozległa sieć podziemnych tuneli i bunkrów, która sięga wiele metrów w dół. Te podziemia zbudowano jeszcze w czasach Związku Radzieckiego. Miały służyć one jako schronienie na wypadek wojny nuklearnej. Mamy też możliwy podgląd ulicy, dlatego zobaczymy, jak to będzie wyglądało z poziomu samochodów. Tak, zdecydowanie widać tutaj ogrom tej fabryki. Zobaczcie. Ciągnie się to przez kilka kilometrów, widzimy liczne wagony, kominy, no i budynki fabryk, jak widzieliśmy, ostro pracujące.
Zobaczmy też z tej strony, bo tutaj chyba jest gdzieś wejście główne. No, tu taki typowy radziecki pomnik. No, takie lata siedemdziesiąte w Polsce bym powiedział. No i tu jest chyba te główne wejście do fabryki. Zobaczmy jeszcze, czy na terenie tego osiedla znajdziemy coś ciekawego. Co my tu będziemy mieć w tym budynku? Jakieś tutaj biuro? O, Związek Radziecki nawet się pokazał. No ciekawe. Także tutaj nastroje jeszcze przed wojną były takie, no interesujące. Ale wystrój, jakbym widział fotografię z pracy moich dziadków, naprawdę. Zobaczmy jeszcze na koniec, jak wyglądało to zniszczone miasteczko. Co my tu mamy? No, to już chyba nieaktualne za bardzo. No tutaj nic specjalnie ciekawego. Normalne miasto wschodniej Europy. A przynajmniej było do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zostajemy przy temacie śladów, które pozostawiły po sobie działania wojenne i udamy się wprost do naszej stolicy, do Warszawy, a dokładnie pod samo centrum miasta, na plac Defilad, nad którym góruje teraz Pałac Kultury i Nauki. No myślę, że każdy z nas był w Warszawie i z pewnością, gdy pierwszy raz pojawiliśmy się w tym mieście, no to wylądowaliśmy wysiadając z autobusu czy pociągu właśnie tutaj, w okolicy Pałacu Kultury i Nauki. Na pierwszy rzut oka nasza stolica zdecydowanie różni się od innych europejskich miast. A dlaczego tak jest, no to myślę, że każdy z nas wie, co stało się tutaj w czasie wojny i później w Powstaniu Warszawskim. Obecnie na placu centralnym mamy szerokie ulice, dużo przestrzeni, są też wieżowce, lepsze, gorsze, no i niestety w większości brzydkie, szare P R L-owskie bloki, które zdecydowanie nie zachęcają po spacerze w okolicy. Z tej strony mamy tak zwaną ścianę wschodnią, a więc budynki usługowe i mieszkalne, również no niezachwycające. Także jak wiemy, Warszawa zmieniła się po drugiej wojnie światowej, ale chyba nie każdy zdaje sobie z tego sprawę, jak bardzo. Myślę, że gdyby zahibernować jakiegoś warszawiaka z lat trzydziestych, który mieszkał w tym miejscu i obudził się w czasach obecnych, no to jak za chwilę zobaczycie, mocno by się zdziwił, co stało się z tym miastem. Zobaczcie, tu, gdzie mamy Pałac Kultury i Nauki i naprawdę spore przestrzenie, dawniej były gęste, wysokie, secesyjne, piękne kamienice. Niestety po wojnie praktycznie nic z tego nie pozostało, a te budynki, które jakimś cudem zachowały się, zostały również zrównane z ziemią, aby przygotować teren pod budowę nowego daru od Stalina, czyli właśnie Pałacu Kultury i Nauki. Jak widzicie, większość ulic została całkowicie przeprojektowana. Jedynie tutaj jest taki niewielki fragment obok, który po wojnie postanowiono zachować, no a resztę to poszerzono, tak jak na przykład ulicę Marszałkowską. Tak jak mówiłem, zdecydowana większość tych pięknych kamienic nie przetrwała straszliwych czasów wojny, natomiast jest jeden mały wyjątek. Zobaczcie na tą stronę. Ewidentnie są to budynki przedwojenne.
Jest to moim zdaniem najładniejsza część centrum Warszawy, które w tym minimalnym stopniu pokazuje, jak piękna była nasza stolica. Zobaczcie sami zresztą, jak to wyglądało. Ale dlaczego zachowała się akurat ta część w zrujnowanym do gołej cegły mieście? Z tego co wiem, to tutaj w czasie powstania znajdowało się jakieś dowództwo niemieckie, no i Niemcy po prostu nie ruszali tutaj tego terenu, nie bombardowano go. Również po zakończeniu powstania mieli tam stacjonować Niemcy, no i może to zachowało ten maluteńki kawałek miasta od wypalenia i zniszczenia. Przejedźmy się jeszcze tutaj ten kawałeczek w tą stronę i zobaczmy też poziom ulicy, jak to teraz wygląda. No, jak wiemy, za bardzo nie ma czym się szczycić, niestety. Ale może władze Warszawy zadbają o tą część miasta i powstanie tutaj coś godnego architektonicznie? No masz. No nie. To jest chyba jakiś żart. Kto tu postawił tego gigantycznego Xboxa? W tym miejscu, gdzie przed wojną stały naprawdę cudowne kamienice, postawić coś takiego?
No przecież to się w pale nie mieści, no.
No ludzie, ja naprawdę nie chcę krytykować, ale to jest chyba, no tego się nie da obronić. Jeszcze zobaczmy na zdjęcia lotnicze tuż po Powstaniu Warszawskim. No coś strasznego. Większość budynków z wypalonymi dachami. Tutaj widzimy te budynki, co mówiłem, że udało się zachować, które przetrwały powstanie, ale cała masa zniszczeń, gruzów, naprawdę coś strasznego, co stało się z naszą stolicą. To wszystko wyburzono pod przyszły plac Defilad i gdzieś tutaj znajduje się teraz Pałac Kultury i Nauki.
I to by było na tyle w drugim odcinku serii niesamowitych miejsc na Google Maps. Jak wam się podobało, to zostawcie lajka, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie, a jak nie, to możecie też mnie zjechać, obrazić, zhejtować. Obejrzyjcie też inne odcinki na kanale, to już będzie super, a najgorzej to jak nic nie zrobicie. Także do zobaczenia, dzięki za oglądanie.